Cześć, Stream Waffel. Ostatnio zestaw Wege nie dał rady, więc dzisiaj lecimy zestawem mięsnym. Jest tutaj dużo broni, ale mało czegokolwiek innego. Tu mamy kręgosłup jakiegoś zwierza, nie wiem w ogóle jakiego. Tutaj mamy wyrzutnie przynęty na tygrysy. Tutaj mamy Elephant Gun do polowania na słonie. Tu mamy Buzzkill i Super Meat Gun do przerabiania mięsa. Te dwie bronie mają synergię, że używamy ich dwóch naraz. Tutaj mamy kulkę z mięsem i to nas po prostu leczy. Oraz flet z kurczaka. No i on przywołuje nam kurczaka. On blokuje naboje i rani przeciwników, którzy go dotkną, i jeżeli oberwie wystarczająco dużo, to spawnuje dużo kurczaków, które nawalają przeciwników. Bait Launcher w ogóle jest śmieszną bronią. Hoprz. <laughs> No i gramy królikiem. Morderczy królik. A i Elephant Gun ma synergię z fletem, że on serio strzela słońmi. Ale coś czuję, że skończy się to tak samo, że po prostu padnę na szczurze. Mamy króla. To co? Podwójna broń. One jeszcze odbijają tutaj od ścian. No tak. No tak, <laughs> naucz się grać. Te dwie bronie strzelają praktycznie tak samo. Tylko pociski są inne. O Jezu, jaki chaos. No tak, najpierw oberwać, a potem robić blanka. Dobry pomysł. No rozwalony. Strzel w kurczoko, strzel. A, kurczok go rozwalił. Niech ktoś strzeli w kurczoka, dawaj, dawaj, weź. Chcę pokazać wam tą falę kurczaków. O, może to wkrótce być. O, jest kurczaki, patrzcie, pa, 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 jak lecą. Stado zawsze broni swojego. Zawsze, nawet jak to kurczaki. Ej, weź spadnij w dziurę. Ja wiem, że jesteś duży i ledwo byś się zmieścił, ale weź spadnij w dziurę. Lecą, lecą kury. Ej, <laughs> śmieszne to jest. Tylko że bardzo rzadko to się pokazuje. Ej, nie podoba mi się to, wyjazd. Ale to jest raczej przydatne, jak jest mało takich mocnych przeciwników, bo to bije tylko jednego. Hehe, śmiesznie, tak. Ale po prostu ninja, nie? Ale sam bym prawie spadł. O, dobra. Tutaj bait launcher wchodzi. Bum. A, super. Musi się otworzyć najpierw. Bum. Tygrysek. Rozwalił go? Rozwalił. <gasps> Amunicja. Akurat zużyłem Elephant Guna i inne rzeczy też dosyć dużo zużyłem. Wiecie co? Seria z Enter the Gungeon teraz tak trochę przypomina mi serię z Arka. Ja lecę, lecę, lecę przez godzinę, a odcinka jest niedużo, no bo patrzcie, to jest klasyczny pokój. No nic. Co się dzieje? No nic. Chodzę i strzelam. Tak dosyć łatwo. Potem przychodzi boss i wtedy jest trudno i wtedy umieram. Jakby to jest trochę, hmm... Pewne etapy są bardzo łatwe, a pewne etapy są bardzo trudne. Szczur jest takim strasznie dużym skokiem w poziomie trudności i to jest trochę nie okej, że masz przez długi czas bardzo łatwo, a potem przychodzi jeden gość trudny i cię rozwala. Jakby normalnie w grze to jest okej, tak powinno być. Ale na odcinki to nie bardzo pasuje. No zazwyczaj jak obrywam, to dlatego, że albo się nie skupiam, Albo po prostu coś głupio zrobię, albo się zagadam. To też często się zdarza. Dobra, tutaj może blank po prostu, bo za daleko trochę byłem. No i super, tym razem bez obrywania. No to ten, <laughs> hehe, po mnie. I od razu w pierwszym pokoju są szczury. W tym pokoju trzeba tam iść, dalej się bawić. Co jakby po prostu rzucić baita. Parę razy. Nie martwić się o to. No, to ja mam was spych... Ja was, nie wy mnie. O, kulka. Super. Dobra, tu blank jeden poszedł. A, ja jeszcze będę musiał kupywać blanki. Oj, oj, oj. Przecież szczur. No, powiedzcie mi, jak miałem to wymierzyć tak, żeby uniknąć jednego i drugiego? Jak tego drugiego nawet nie widziałem, nie wiedziałem, że będę musiał uniknąć tego drugiego. A unik mi się nie odnowił. O! Super Midgun się skończył, teraz tylko jednym strzelam. Oj. Kury go rozwalał. <laughs> Kury go rozwaliły. Masz tylko jednego blanka, to dobrze, że go nie, nie zużyłem tamtego drugiego. Nadchodzi ten moment. Już zaraz. Weź tam na górze. Dobra. Nic nie widzę. Dobra, już widzę. Nice. No kury, moglibyście zaatakować trochę później, co? Dobra, to była góra, teraz znowu góra. I co tu jest? Ten dziad. I ten dziad. A i trutka, trutka, trutka. Tam jest prawdziwy? Dobra, leży. Ten gość też. Dobra, to były dwie góry, teraz lewo. Nie mam amunicji, serio? Dobra, wertebrek. To jak to tam się nazywa? Wertebraek jakiś. Aj, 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 aj. Prawie bym wysadził to obok siebie. Mam jeszcze bułkę, pamiętajcie, mam jeszcze bułeczkę. To w końcu wiem, co robiła ta bułeczka w Exit the Gungeon, ona najwidoczniej leczyła. Okej. Teraz przeklęte shotgunisty. I ten chłop przywoływał szkieleta. No, no, no. Teraz tylko przejść w prawo i to już będzie to. Jestem. Dobra, to może... To odnowię na full. A tamta druga broń? Aha, czyli to tak działa. Cholipka. Chciałem ten wertebrajek jeszcze wziąć na pierwszą fazę, żeby łatwiej było trafić, bo to samo naprowadza. A dobra. Nie no, myślę, że teraz to pyknie. Dobra. Ty. Tak. Kury. Atakować. Lasso. Kury znowu biją. Aj. Ej, no.
Nie mam amunicji w tym. Co robi, co robić? Bait launcher. Je... No... Bułka. On, ona leczy tylko jeden H P? Co? To już po mnie. Dobra, weź. Ech, dobra. Ten go dobił, ten go dobił. Półtora H P! Co? Dobra, tutaj trzeba używać więcej blanków. Okej. To jest to. Cykam się. Chyba mam powody, bo już oberwałem raz. No weź, znikaj to! Myślałem, że ty to szybciej znikniesz. Już stałem w tamtym kółku, czekałem, aż to znikniesz. Wywalaj z tym, nie zamierzam się tym bawić. Oho, teraz to. To z tym muszę się pobawić. O nie, z tym też. Nie ma. Ogień! Aj, i laser. Blank. Znowu to, nie! To jest, wiecie, to jest na styk, że musisz w idealnym momencie i w idealnej pozycji zrobić ten unik, żeby przeskoczyć do drugiego kółka, ale jednocześnie, żeby, no, nie zrobić tego, co zrobiłem przed chwilą, czyli poszedłem milimetr za daleko. Dobra, także jak widać, nieważne, czy jesteś wege, czy jesz mięso, tak czy siak, szczur wygra z każdym. To jest to, o czym mówiłem. Poprzednie piętra były dosyć proste. Obrywałem rzadko, jakby zdarzało się, ale to były głównie obrażenia związane z tym, że po prostu chciałem to zrobić jak najszybciej, albo oszczędzać amunicję, albo po prostu coś głupiego zrobiłem. No i nagle przychodzi gość, przy którym pełne skupienie, wszystko i boom, nie ma mnie. I dlatego te odcinki są takie krótkie. Bo z jednej strony jest nuda, a z drugiej strony jest jedna trudna walka. Ale hej, zajęło mi to tylko pół godziny, a nie godzinę, tak? Także w tym odcinku to było tyle, mam nadzieję, że się podobało, do zobaczenia i siemka.